Zacznijcie od nowa. Nie czekajcie. Nie, nie ma czasu. Trzeba od nowa kochać więcej. Cari fratelli e sorelle, ecco siamo nell'eremo di San Charbel, quell'eremo come in Libano, ma noi siamo in Polonia. Eremo è quella cella di San Charbel, ecco la sua statua, e lo stiamo guardando vicino alla croce e, e invisibilmente, sicuro, sta qui Maria, perché lei ha scelto questo luogo, la Madre nostra, insieme con loro anche noi siamo in questa ora di misericordia e preghiamo per nostre intenzioni. Ora lo dico intenzioni. Kochani moi, dlatego wzbudźmy teraz intencję tej naszej modlitwy w godzinę miłosierdzia. Przede wszystkim prosimy o pokój na świecie, o miłość w rodzinach. Przede wszystkim prosimy za chorych, cierpiących, za tych, których mamy w sercu, których nosimy w sercu. Są tutaj też już pielgrzymi, przybyli z różnych stron Polski. Wśród nich jest w domu modlitwy też pielęgniarka, która bardzo blisko jest chorych codziennie i przynosi w swoim sercu wielu tych chorych, cierpiących. Prosimy w intencji tych, którzy prosili o tę modlitwę, o łaskę nawrócenia, łaskę pojednania. Prosimy o to, byśmy właśnie wytrwali w tej walce ze złem, byśmy mieli świadomość, że Bóg zawsze zwycięża. Jezus miłosierny, przyjdź i dotknij serc tych, które są zamknięte dla Ciebie.
Prosimy też za zmarłych, za tych, którzy zmarli, którzy odeszli teraz w tych godzinach do wieczności, za wszystkich z naszych rodzin bliskich. Prosimy, Panie Jezu, przyjmij ich do swojej chwały w niebie. Allora, cari fratelli e sorelle, chiediamo in questa preghiera per tutte le intenzioni che abbiamo nel cuore. Soprattutto preghiamo per le nostre famiglie, che sia sempre l'amore e il perdono. Preghiamo per la pace del mondo. Vogliamo affidare i malati, i sofferenti, a tutti quelli che portiamo nel cuore. Ho detto, già sono arrivati qui pellegrini in questo giorno di San Charbel dalla Polonia, tra cui anche una infermiera che dice tanti malati chiedono la preghiera. Preghiamo per tutti noi, vostre intenzioni che avete nel cuore, ma soprattutto che Signore Gesù misericordioso tocca di questi cuori chiusi ancora per la sua grazia. Vogliamo anche pregare per i defunti, tutte le anime del purgatorio e defunti dalle nostre famiglie. O Gesù misericordioso, donali la tua misericordia e apri le porte del paradiso. E dice: siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese all'inferi, il terzo giorno risuscitato da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, là verrà a giudicare vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miej
Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny,
ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo
najmilszego Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Po polsku wszyscy. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. O, o San, Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scaturisci dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. Santa Faustyna, San Giovanni Paolo secondo e San Charbel, Santo Padre Pio, pregate per noi. Święta Faustyno, Święty Janie Pawle drugi, Święty Ojcze Charbelu, Święty Ojcze Pio, módlcie się za nami. Kochani moi, kończymy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Chciałbym przypomnieć program tego dnia dwudziestego drugiego, jak każdego miesiąca. O godzinie osiemnastej będzie msza święta w języku polskim. Tutaj w sanktuarium już Matki Bożej we Florencji koło Iłży, a o godzinie dziewiętnastej uroczyste nabożeństwo, adoracja Pana Jezusa z modlitwą o uzdrowienie, uwolnienie. Będziemy prosić znów za wstawiennictwem świętego Charbela, świętych również. Tak bardzo mówię, prosimy świętych. On dziś przewodzi zawsze święty Charbel. Ale przypomnijmy sobie, mamy nowego błogosławionego. Błogosławiony papież Jan Paweł pierwszy, który uczy nas pokory, więc jego też prosimy. Dlatego msza święta, przypomnę, osiemnasta, o dziewiętnastej nabożeństwo. Zapraszam tutaj do Florencji koło Iłży. Za chwilę będzie msza święta w języku włoskim. Otworzony zostanie obraz Matki Bożej. Tak już pozostanie aż do apelu, apelu maryjnego. Dzisiaj w nocy też będzie modlitwa całonocna tutaj. Całą noc pragną się modlić, adorować Pana Jezusa. I to jest chyba najpiękniejszy znak tego miejsca, że Pan Jezus tutaj obecny, tutaj chciał być i Matka Najświętsza wybrała to miejsce, aby przede wszystkim wyprosić, przebłagać nieraz za wszelkie nasze grzechy i słabości. Dlatego zapraszam za chwilę, udzielę błogosławieństwa relikwiami świętego Ojca Charbela. To pierwsze kategorie relikwie, które tu są, fragment jego kości, i niech on nas prowadzi, przygotuje nas na ten wieczór dzisiejszy. Cari fratelli e sorelle, vi ricordo soltanto che fra poco, fra cinque minuti, sarà la Santa Messa in italiano, eh, nel santuario nostro al fianco. Eh, apriremo l'immagine della Madonna con canto polacco O Maria, ti salutiamo, o Maria, ti adoriamo, o Maria, tu sei con noi. Oggi vogliamo questo cantare, questo luogo scelto San Charbel per Maria, lei ha scelto, ma soprattutto Gesù. Ci sono già pellegrini che adoreranno anche tutta la notte oggi nel santuario Gesù. Quanto questo è importante, per quello vi ricordo messa fra cinque minuti e poi stasera ore diciannove eh, la preghiera, adorazione eucaristica, preghiera di guarigione e liberazione per intercessione di San Charbel, ma oggi anche nomineremo il nuovo beato eh, Papa Giovanni Paolo primo e vogliamo tanto perché l'ho portato la sua immagine nell'eremo, per quello oggi eh, preghiamo con tutto il cuore per i malati. Eh, ore diciannove questa celebrazione, ma adesso benedizione con le reliquie di San Charbel. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito.
E con il tuo spirito.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Vi benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo, niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Confido in te. Confido in te.